Witam wszystkich. Dzisiaj uwędzimy sobie goloneczki z indyka. Zapraszam Was na film. Mamy tutaj dwa litry przygotowanej wody, troszeczkę ziela angielskiego i jeden listek laurowy. Dodamy po sto gram peklosoli i sto gram soli niejodowanej. Razem dwieście gram. Wszystko wymieszamy i zostawiamy tak do ostygnięcia. Zrobimy parę nastrzyków zwykłą igłą, tu przy kości, żeby nasza solanka będzie mogła dojść. Teraz możemy zalać solanką, tak żeby całe pokryło. O, dwa litry idealnie. Przykryjemy to talerzykiem i tak możemy odłożyć do lodówki na trzydzieści parę godzin. Teraz możemy zacząć parzenie golonek. Woda ma osiemdziesiąt stopni, więc możemy wkładać nasze goloneczki. W jedną wbijamy sondę i będziemy tak długo parzyć, aż w środku będzie siedemdziesiąt dwa stopnie. Mamy siedemdziesiąt dwa stopnie w środku. Parzenie dobiegło końca.
Golonki powiązaliśmy sznurkiem, żeby nam nie spadły, więc możemy wkładać do wędzarki na suszenie. Golonki nam obeschły, więc możemy zacząć wędzić. Zamykamy wrota, puszczamy dym i czekamy. A wędzimy dzisiaj drzewem jabłonką i czereśnią. Półmetek za nami, więc zobaczymy, jak wyglądają nasze golonki. O, jeszcze im trochę brakuje. Wędzimy dalej. Zobaczymy, jak wyglądają. Zacnie.